Pokój i dobro. Serdecznie pozdrawiamy z Sanktuarium Męki Pańskiej i Matki Bożej w Kalwarii Pacławskiej i od grobu ojca Wenantego Katarzyńca. Aby w pełni przynależeć do owczarni Chrystusowej, przynależeć do Pana Boga, niewątpliwie trzeba spełnić trzy podstawowe warunki. Znać Boga. Co to znaczy? Poznawać Go nieustannie. Nie tylko zakończyć swoją edukację religijną i swoją duchowość na pierwszej Komunii Świętej czy na bierzmowaniu, ale nieustannie Go poznawać, odkrywać. Drugim warunkiem jest słuchać Pana Boga. Jakżeż często my Pana Boga nie słuchamy, może często słyszymy Go tylko. Wokół nas jest bardzo wiele różnych odgłosów i głosów, które słyszymy. Ale ważne jest, żeby usłyszeć ten jeden, jedyny głos, głos Pana Boga. I trzecim warunkiem przynależności do owczarni Chrystusowej jest pójść za Nim. Nie chodzi o to, aby zostawić wszystko, aby zostawić swój dom, swoją codzienność, swoją pracę, ale rzeczywiście, żeby na pierwszym miejscu w swoim życiu postawić Pana Boga i za Nim kroczyć i odkrywać w ten sposób też swoje powołanie. Powołanie możemy realizować nie tylko jako kapłani, jako zakonnicy, ale powołanie możemy realizować na różne sposoby. Jako mąż, jako żona, jako matka, jako babcia. Gdziekolwiek Bóg nas postawi, abyśmy potrafili spełniać te trzy podstawowe warunki przynależności do owczarni Chrystusowej i realizować swoje powołanie. Ojciec Wenanty zachęca nas. Każdy więc z nas w swoim stanie może się stać świętym. Świętość bowiem nie jest przywiązana do jednego tylko stanu, ale do spełniania i zgadzania się z wolą Bożą. A wolę Bożą wszyscy mogą spełniać, w jakimkolwiek znajdują się stanie. I dziecko, i służąca, i robotnik, i przełożony, i żołnierz. W tym tygodniu naszą modlitwą pragniemy objąć tych wszystkich, którzy w swoim życiu realizują jakiekolwiek powołanie, do jakiegokolwiek powołania Bóg go wzywa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.